Cześć! Ratownicy oraz członkowie Piekarskiego Oddziału Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Nie możemy Was odwiedzić w tym roku w szkołach, ale nie chcielibyśmy, żebyście zapomnieli podstawowe zasady związane z bezpieczeństwem nad wodą oraz jak udzielać pierwszej pomocy. Zapraszamy Was do obejrzenia tego filmu, który przygotowaliśmy specjalnie dla Was, dzięki któremu będziemy mogli przypomnieć Wam te zasady oraz zaprezentować sprzęt ratowniczy, a także to, co powinniście mieć na sobie, kiedy używacie sprzętu wodnego. Podczas korzystania ze sprzętu wodnego bardzo ważnym elementem jest to, aby mieć na sobie założoną kamizelkę ratunkową, nie tylko założoną, ale również zapiętą, prawidłowo zapiętą za pomocą pasków, w które są te kamizelki wyposażone. Dociągamy je na odpowiednią odległość, tak aby kamizelka nas nie uwierała, ale aby również nie była zbyt luźna, aby podczas wypadku ta kamizelka nam nie spadła. Niektóre typy kamizelek ratunkowych są wyposażone w system mocowania dolnego. Za pomocą tych pasków możemy dopiąć kamizelkę i dopasować ją w taki sposób, że po wpadnięciu do wody kamizelka nie będzie się unosić, nie będzie krępować nam ruchów. Będziemy mieli swobodę ruchów rąk oraz skorzystania na przykład z gwizdka. Jeżeli jesteśmy świadkami zdarzenia nad wodą, świadkami wypadku nad jeziorem, stawem, to przede wszystkim wzywamy pomoc. Numer alarmowy sto dwanaście, numer alarmowy sześćset jeden sto sto. Podajemy miejsce, w którym się znajdujemy i co się wydarzyło. Pozostajemy na miejscu zdarzenia do czasu, aż przybędą służby, a podczas dojazdu służb na miejsce możemy wykorzystać na przykład koło ratunkowe, które możemy rzucić w pobliżu osoby tonącej. Ratownicy na wyposażeniu posiadają również rzutki ratunkowe, ale możemy również użyć przygodnego sprzętu w postaci butelki plastikowej wypełnionej częściowo wodą, tak aby zachować odpowiedni tor lotu, a która dzięki swojej wyporności jest w stanie utrzymać osobę na wodzie do czasu przybycia odpowiednich służb.
Zanim udzielisz pierwszej pomocy, rozejrzyj się dookoła i sprawdź, czy jest bezpiecznie. Podchodząc, wyciągnij kolano, aby się zaasekurować. Potrząśnij lekko za barki, wydaj komendy głosowe. Jeśli osoba nie zareaguje, to znaczy, że jest nieprzytomna. Kolejna rzecz to udrożnienie dróg oddechowych. Kładziemy jedną rękę na czoło, dwa palce na brodę, odchylamy głowę do tyłu i za pomocą trzech zmysłów sprawdzamy przez okres dziesięciu sekund, czy osoba oddycha.
Jeśli przez dziesięć sekund niczego nie usłyszymy, nie zobaczymy i nie wyczujemy, to znaczy, że pogotowia potrzebujemy. Wykręcamy numer alarmowy sto dwanaście i powiadamiamy dyspozytora, w jakim miejscu się znajdujemy oraz że mamy osobę nieprzytomną, która nie oddycha, bo to przed chwilą sprawdziliśmy. Dobrą praktyką jest również uruchomienie trybu głośno mówiącego i nieprzerywanie połączenia z dyspozytorem, tak aby być ciągle na linii. Przykładamy ręce na środek klatki piersiowej i uciskamy na środku. U osób wyciągniętych z wody dobrze jest podać pięć wdechów najpierw, później trzydzieści uciśnięć i dwa wdechy. Jednak jeżeli nie posiadamy specjalistycznej maseczki, która chroni nas przed bezpośrednim kontaktem z osobą ratowaną, możemy skupić się tylko i wyłącznie na samych uciśnięciach do czasu przybycia na miejsce odpowiednich służb.
Na terenie miasta Piekary Śląskie obowiązuje zakaz kąpieli na zbi- wszystkich zbiornikach, takich jak ten zbiornik, który jest za nami, oraz wszystkich innych, które są położone w jego granicach. Jedynym wyjątkiem jest basen odkryty Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, który znajduje się przy ulicy Olimpijskiej trzy. Tam można pod czujnym okiem ratownika bezpiecznie i miło spędzić czas. Dlaczego nie wolno pływać w tego typu zbiornikach jak ten, który znajduje się za nami? Ponieważ nigdy nie wiemy, co znajduje się pod wodą, jak jest ukształtowane dno, co może być na tym dnie albo może w toni zalegać, w co możemy się na przykład zaplątać.
Więc pływanie w takim zbiorniku wodnym y, może się dla nas tragicznie skończyć, tym bardziej jeżeli nie będzie tam z nami osoby dorosłej, która będzie mogła zareagować i udzielić nam pomocy, gdyby działo nam się coś złego i gdyby nasze życie było w niebezpieczeństwie. Policjanci, woprowcy, Straż Miejska i wszystkie inne służby działające na terenie miasta Piekary Śląskie będą kontrolować zbiorniki wodne tak, aby nie dopuścić do tragedii. Pamiętajcie o tym, że wasze życie i zdrowie jest najważniejsze.
I zależy tylko i wyłącznie od Was. Do tej pory w mieście Piekary Śląskie było bezpiecznie. Pomimo pandemii będziemy wykorzystywać ten czas, czas letni, ale nie tylko, i późnej wiosny, i wczesnej jesieni do tego, aby kontrolować te obiekty tak, aby nie było tam osób postronnych i będziemy reagować na wszelkiego rodzaju zagrożenia.